Ostatnio sztuczna inteligencja coraz bardziej mnoży się w mózgach ludzkich. Dlatego spójrzmy jeszcze raz na podział wiedzy, poznania przez profesora Mariana Mazura. Tworzone są trzy dziedziny: sztuka, filozofia i nauka. W sztuce nie ma twierdzeń, nie ma dowodów, służy do opisywania rzeczywistości. O tak, list jest zielony, czy liść jest zielony, czy coś takiego. Filozofia zgłasza twierdzenia, ale nie ma dowodów. Natomiast nauka podaje dowody i podaje twierdzenia. Znaczy podaje twierdzenia i dowodzi tych twierdzeń. <laughs> Przepraszam, się przejęzyczyłem z wrażenia. A jak my to spotkamy w rzeczywistości, takim życiu codziennym, na codziennym? Okazuje się, że ludzie mają bardzo płytką wiedzę. Na przykład, i to tak już do czterdziestu lat, bo to jest problem szkolny, że szkoła takich oduczyła myślenia, włączą sobie mordownię, mordownię, czyli książkę morg, mord, tak jak kiedyś interfejs to było międzymordzie, także tutaj sobie mamy, włączamy i tam dostajemy jedno zdanie. Również to samo jedno zdanie dostajemy, jak włączymy dziennik telewizyjny. W dzienniku telewizyjnym na samym początku dyktują nam trzy pojedyncze zdania na, na trzy tematy. Spodziewamy się rozwinięcia tego, ale w środku dostajemy znowu po tym samym jednym zdaniu. I na koniec w podsumowaniu jeszcze raz słyszymy po tym jed-, trzy te pojedyncze zdania. I w ten sposób usłyszymy trzy razy, nam się utwierdza. A jak to wygląda w życiu? On w życiu wygląda tak, że przychodzi młody człowiek i mówi. Wygłasza to jedno zdanie, na koniec się śmieje, jakbym coś powiedział śmiesznego. Potem nie daje nikomu dojść do głosu, wygłasza drugie zdanie. Nie daje nikomu dojść do głosu, wygłasza trzecie zdanie na trzeci temat i tak w kółko. Jak mu się skończy, te, które zapamięta maksymalnie, oni potrafią zapamiętać więcej, bo mają takie jakieś te autyzmy, czy jakieś inne te Aspergery, czy te rabarbary, już nie pamiętam. W każdym bądź razie oni potrafią zapamiętać nawet dziesięć takich pojedynczych zdań. I jak te zdania powiedzą, co się robi? No, sięga się pod telefon, klepie się w mordowni, klepie się, no wyskakują nowe i albo się czyta po jednym, albo się uczy na pamięć i znowu. I teraz takie uwaga, bardzo ciekawa, ważna rzecz.
Oni nie pozwalają się nikomu odezwać. Kiedy człowiek chce zabrać głos, to co oni robią? A mówią, do, dobra, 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 to sobie powiedziałeś, no dobre, dobre, dobra. Bo na ten temat nie mają nic do powiedzenia. Jak ktoś zaczyna, mogą go zakrzyczeć, powiedzieć głośniej. A jak tamten będzie mówił głośno, to powiedzą, że jest awanturnik. Więc ogłaszają to jedno zdanie. Teraz uwaga. Uwaga. Muszą mieć inicjatywę. To znaczy, bo jeżeli będą sami mówić, to nie spotka ich sytuacja niespodziewana. A sytuacja niespodziewana jest wtedy, kiedy ktoś powie zdanie i oni i się spodziewa, że oni odpowiedzą. A co oni o-, mogą odpowiedzieć? Jak ktoś powie zdanie, co myślisz o entropii w twoim mieszkaniu? No to jeszcze twoje mieszkanie może coś powiedzieć, ale już o entropii nie. Widziałem taką, taką dmuchaną ekspertkę, dmuchany autorytet właśnie, który kiedyś pytany o jakieś pojęcie, bo jako specjalista tam występował jako ekspert, to odpowiadał, no nie mogę tak mówić, ale powiem na swoim przykładzie. No i ten ekspert no, mówi po prostu, lubi mówić o sobie. I jak się z nimi rozmawia? No z nimi najlepiej nie rozmawiać, ale jak już rozmawiamy, to zapytać. Dam przykład. Młody człowiek mówi tak, a na Węgrzech to jest terror teraz. A pytam, pytamy się, a skąd wiesz, że tam jest terror? No bo była znajoma. No i co? No i ona widziała ten terror. Cenzura taka jest. A ile ona tam była? Trzy dni. A kiedy? Miesiąc temu. No wtedy zadaję pytanie. I miesiąc temu przez trzy dni zaobserwowała ten terror. No i ten delikwent robi się smutny. Może pokrzyczeć, może się zdenerwować, a może zamilknąć. I dlatego w dyskusji zawsze pytamy o dowody. A skąd to wiesz? A skąd to wiesz? Pytamy też o jakieś uzasadnienie. No, uzasadnienie. Inny przykład. Mówi młoda dziewczyna, która kocha konie i chce być stajenną, czego rodzice nie wiedzą, jakby się dowiedzieli, to by się wściekli, bo przecież w dziecku lokuje się nasze niespełnione ambicje. Więc dziecko mówi tak, przygotowuję konia, ale jak są grupówki, to konia nie przygotowuję. No i teraz po pytaniu, co to są grupówki, dziecko milczy. Dziecko nie wie, co to są grupówki, na jakieś slangowe określenie czegoś. Może korzyści z tak zwanego Groupona albo tam coś. Dziecko nie wie, co to są takie dziecko już duże, spore. I drugie pytanie, a jak przygotowujesz tego konia? I znowu dziecko nic nie wie. Dziecko mówi, przygotowuję konia do jazdy, ale jak przygotowuje, już nie potrafi powiedzieć. Pytam się, zakładasz siodło, karmisz go, myjesz. Dziecko nic nie potrafi powiedzieć. I matka dziecka też. I to jest właśnie przykład, że no tu można sięgnąć do autorytetu, do klasyka, do Schopenhauera, który dwieście lat temu w swojej książce Erystyka, czyli sztuka wygrywania sporów, czy jakiś taki, znaczy na pewno erystyka, a potem mogłem się tam pomylić, ale ideę oddałem. dwieście lat temu napisał, że może znajdzie się jeden człowiek na czterystu, a może jeden na pięciuset, z którym warto dyskutować, a może się nie znajdzie, a może jeden na tysiąc, no to w milionowym mieście może się znaleźć tysiąc takich ludzi, a w stutysięcznym mieście stu, a może się nie znaleźć, z którymi warto dyskutować. Dlatego jak z kimś dyskutujemy, bo to przeważnie są no, ludzie, no trzeba im wybaczyć, to są ludzie, jak mawiał profesor Marian Mazur, nie miał, nie ma złych ludzi, są tylko źle poinformowani. Oni nie są w ogóle poinformowani, nie mają informacji, nie mają wiedzy, więc udają takiego bufona, coś powiedzą i się śmieją. <laughs> A jak ktoś mówi coś, czego nie rozumieją, albo im się nie podoba, to mówią, dobra, dobra. Także jeszcze raz zachęcam, żebyśmy my posługiwali się twierdzeniami i dowodami. Twierdzenia i pytamy o definicję. No tak jak o tę definicję, co to są grupówki, a co to jest, bo oni nie potrafią, używają słów, których nie rozumieją. No niestety, niestety tak szkoła uczy. W szkole się nie uczy myślenia. No bo w szkole uczy się ściągania, no robi się testy. Test jest bardzo prosty do ściągania. Oczywiście ci, o których mówię, oni nie wiedzą, że w teście największej, najwięcej prawidłowych odpowiedzi jest w B, czy są cztery litery, czy trzy, to w B, bo ponieważ ci, którzy układają testy, tak se kombinują, oni też są sztucznie inteligentni i kombinują sobie, że no nie można dać prawidłowej odpowiedzi za pierwszym razem, więc trzeba dać za drugim, a potem jeszcze trzeba coś wymyślić, a to jest tak ciężko wymyśleć. Z reguły te niepoprawne odpowiedzi są tak od razu, większość z nich to jest od razu do odrzucenia, bo są tak bezmyślnie dobrane. Nie są ani podobne, ani nic. No więc tu, tu trzeba testować. I na testowaniu się bardzo łatwo ściąga. Przykład testowania ściągowego w dwurangowej możliwości, czy w trzyrangowej, to mamy w Sejmie. W Sejmie posłowie jak głosują, jest poseł sprawozdawca, który, po, znaczy nie poseł, poseł pilot, który z danego ugrupowania podnosi rękę, siada tak, żeby go wszyscy widzieli i głosują tak, jak on pokaże. Więc nic dziwnego, że większość posłów nie zna ustaw, które dowodzą, to znaczy, które podejmują, po prostu nie zna. No. Bo jest ten jeden, który znaczy, nie można się znać oczywiście na wszystkich sprawach. Dlatego jeszcze raz zachęcam, żeby stosować naukę, podawać twierdzenia i dowodzić. Natomiast jak włączymy telewizor, włączymy cokolwiek, to wychodzi jeden mędrek z drugim, mówi głosem pewnym siebie, tu, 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 tu. Wychodzi taki jeden i mówi, prawdziwa prawda nie istnieje. No i w tym momencie, jeżeli on powiedział prawdę, to znaczy, że prawda nie istnieje, a jeżeli nie istnieje, to nie mógł powiedzieć prawdy. I, i, i to są najczęstsze wypowiedzi. Gadają głupoty, nie wiedząc. Co przypominam, przypominam sobie tam ze dwadzieścia lat temu jeden sztuczny inteligent zeznawał w Sejmie, jak to podczas rad nadzorczych Orlenu dywagowali. Użył tego słowa dywagowali dwa razy. Nie wiedział, że dywagować to znaczy odchodzić od tematu, bredzić. No cóż, także ja zachęcam, że jeżeli dyskutujemy i ktoś nam coś mówi, żądamy dowodów i prosimy o pytanie, skąd ta informacja, i możemy go zderzyć ze, z innym źródłem informacji. I nam nie odpowie. I w ogóle, jeżeli ktoś mówi, pytać go o szczegóły, pytać go, żeby rozwinął to, co powiedział, żeby ułożył jeszcze trzy dodatkowe zdania. Będzie miał problem już z pierwszym, mało tego. Albo zmieni temat, albo się na nas zdenerwuje, albo powie dobra, dobra, dobra.